Okej, witam was. Ja jestem Juliusz Zwany Brzytwą, a to jest kolejny i już, jeśli nie jeden, to dwa ostatnie odcinki, tak na długi, długi czas, ponieważ no, porzucam tą grę na dobre po ograniu tego dodatku i tyle, bo nawet nie będę robił tej postaci, ponieważ ja już sobie ją przejrzałem, tą Jade, i ona jest, no, shielderką, to po pierwsze, a po drugie, no nie jest tak mocna jak chociażby Dagach. Przynajmniej z tego, co mówią umiejki, to wydaje się słabsza od Dagach. Mi się osobiście nie podoba, nie chcę jej robić. Tak więc przejdziemy sobie dzisiaj tylko fabułkę. To będzie tyle. Fabułkę przejdziemy dzisiaj, może w następnym odcinku przejdziemy tą misję. Zobaczymy, jak długa będzie fabułka. Zapraszam do oglądania. Okej, to jesteśmy już w grze i mamy zrobić zadanie Jadeitowe Cienie, żeby odblokować sobie ten nowy tryb. To jest to zadanie, Jadeitowe Cienie. Próbując zrozumieć swoje mroczniejsze tajemnice w przyszłości, Stalker łączy siły ze swoimi wrogami na wyboistej drodze ku prawdzie i zapobiegnięciu niewyobrażalnej straty. Okej, start. To zadanie zawiera sceny.
Are you sure about
Okej. Okej. W tym czasie nie będziesz mógł uczestniczyć w żadnej innej zawartości Warframe. Ortiz, to nie jest miejsce na żarty. Dobra, i żeby to zacząć, czyli odcinek będzie w cholerę długi, ale okej. Okej. Najwyżej go podzielę na dwa. Uuu, to jest w ogóle prawdziwy Stalker. Ja już się dowiedziałem, że tak wygląda prawdziwy Stalker. Bo Stalker tak naprawdę był świadomym. On nie był Warframe'em.
All your dreadlong life, you have lived with despair, anguish, hatred.
No hej.
But none of these compare to your guilt.
Jakiej winy? Co on niby takiego zrobił? A to jest właśnie Jade. Nie mówcie mi, że Jade jest matką Stalkera.
And kings and golden lords, why was it you she saved?
A, ona go uratowała. A.
To, co wokół niego latało, to był fragment tej... To są fragmenty jej spódnicy, tej żywej spódnicy, którą ona ma. A, mam po prostu za tymi częściami iść. Okej. To coś jest. Okay. To jest chyba baza Stalkera w tym dodatku. O, tutaj są łby Warframe'ów ponabijane, spoko. A, tutaj leży.
Her light is dying. Her life almost spent. And you will never learn why this unknown slaughterer chose to spare you. You know whose help she needs. Will you let her drown in your despair? Or will you sheathe your hate and ask them? Never.
Okej. Dobra. To gdzieś lecimy. Samotnie. Okej. Trochę można Stalkerem tutaj się pobawić. W ogóle jego można dostać jako lądownik też. Nie, to jest chyba taka sama... Tak, to jest taka sama scenka jak... Okej. A, czyli mamy łuk.
Still you delay. You doom the only one you ever wished to save through your own stubbornness.
O nie, to jest misja skradana. A ja nie mam operatora. Co on w ogóle ma jakie... O! I to jest bardzo przydatne. I też jest całkowicie niewykrywalny dla sorów. Tak już mnie kryli.
Aha, on samemu hakuje, dobra. To jest bardzo wygodne, że on sam hakuje.
How did we just lose a significant percentage of our bioplasma reserve?
Wow! Ona jest fajna!
Well, hello?
Kapitan Kseto.
Any techs care to run a diagnostic?
Fajna jest! Mam nadzieję, że nie zginie. Automatyczny włam. Dobra.
That's no system fault. We've got an intruder.
No.
Triple robotic security on all vaults.
Nie widzicie mnie, on w ogóle ma... Nie ma mnie. Auto włam. A, to jest ta. Dobra. Dobra, ja tutaj już mniej więcej wiem, jak to się robi i nigdy... Okej. Okej. To się bardziej niż udało.
There. Camera 5.
Znalazła mnie.
Is that thing?
Znaczy, Stalkera.
Tenno? Oh, it doesn't fight like a Tenno. Troops, monitor, but keep your distance. <clears throat> Am I on? <clears throat> Intruder! This is Captain Zito of the Ardent, in service to mighty Parvos.
No wiem.
Whoever you are, stand down.
Kochana, widzę twoją transmisję od początku wizji, nie musisz mi się przedstawiać.
Your actions will not be tolerated.
Ja zaraz tylko biorę ostatnie i wypadam, więc... A jaka ona w ogóle jest miła, ostrzega mnie przed tym, co robię. Nie jest tak, że od razu... Nie jest jak siostra Parvosa, która się od razu na ciebie rzuci po prostu. Z mordem w oczach. Tylko ona jest miła, bo ostrzega człowieka przed... Gdzieś tutaj musi być wyłącznik do tego wszystkiego. Tutaj chociażby.
Dobra. No ale tutaj jest tylko ten syn... A, jego lasery nie widzą, jak on jest ukryty. Okej. Fajne.
<laughs> Well done, whatever you are.
Dobra, wypadamy. A dziękuję.
It seems you have what you came for.
No, dokładnie.
But why?
Nie wiem, Stalker chce uratować swoją matkę, czy kim ona tam dla niego jest. Ej, ale ona jest fajna. Ja ostatnio narzekałem, że za dużo facetów jest w tej grze i mi się to nie podobało. Bo wiecie, ja nie oglądam, nie gram w rzeczy i nie oglądam, gdzie jest więcej facetów niż kobiet.
He's a what?
No, tak po prostu mam, jestem kobieciarzem, nie chcę patrzeć na chłopów, dlatego w ogóle jakby pominąłem JoJo całkowicie i nie lubię JoJo i nie chcę tego oglądać.
Read me that entry again I sent you. Tenno Hunter for medical grade bioplasma. Track him.
I nigdy tego nie obejrzę, mimo że wiem, że bardzo dużo osób się tym jara, to ja JoJo nie, zdecydowanie nie. Ale widać, naprawiają swój błąd. Bardzo fajną laskę dali. Bardzo fajną. Chyba nie tylko ja narzekałem na te zapędy zbyt męskie i zbyt gejowskie ostatnio. No wiecie, rozmawiacie z człowiekiem, którego ulubioną serią jest Senran Kagura i Kobayashi Shino Maid, tak więc no. Oj, to chyba nie zadziałało zbyt dobrze.
You see? Futile. Only one can help her now.
Czyli kto?
Tenno.
Aha.
Beard the beast in its den. You know the path of old.
Ale głównie Senran Kagura, tak więc wiecie, z jakim człowiekiem macie do czynienia. Co jest? Korpusi atakują? No. Oni są prawie na setnym poziomie, nie? A on ich po prostu miażdży. Znaczy, nie miażdży ich, bo to korpusi, tak? Dobra. A, mam po prostu wytłuc wszystkich.
W ogóle zobaczmy, co robią jego umiejętności. Jaką on ma w ogóle pasywkę? Ataki Stalkera posiadają 300% szansy krytycznej przeciwko wrogom, którzy go nie widzą. Fajne. Czyli to przede wszystkim. Teleportuje się do celu, wykonaj dobicie. Jeśli zabijesz przeciwnika, Stalker odzyskuje część zużytej energii. Fajne. Co tutaj jest? <clears throat> Użycie ogłusza cel. Po śmierci celu część zadanych mu obrażeń przechodzi na pobliskich wrogów. To jest zajebiste. Pochłoń wszystkie otrzymane obrażenia, a następnie wystrzel je z powrotem we wrogów w postaci energetycznych ostrzy. Fajne. Dobra, ja już wiem, co robią jego umiejki. To podstawowa to jest trójka, bo ona się kombi z jego tym, z jego pasywą. I on jest stricte podkryty. Jeśli będzie można potem Stalkera brać jako normalną postać, nie wiem, można go będzie zrobić, albo się go dostanie po tym dodatku, to on będzie świetny na męski crit build, bo wiadomo, żeński, no to jednak Dagah, tak? Moja ulubiona dwie. Sarin i Dagah. Dobra, lecimy dalej. Sarin, bo ma samo leczenie, odzieranie z pancerza, wielki cyc i jest po prostu fajna. I obrażenia toksyczne. Okej.
Operator?
Aha.
Did you disable the security grid?
A Dagah dlatego, że ma ten krzyk, ma pasywkę przesadzoną całkowicie, ma ostrza, ma wielki cyc i jest po prostu bardzo fajna. Tyle.
Who's there? Operator? Umbra?
Aha.
You will not harm my operator. Out!
Okej. Czyli nie mogę się pozwolić Ortisowi zauważyć. W ogóle czemu Ortiz jest statkiem? Czemu on wlazł do swojego tego poda i przeszukuje statek w ten sposób?
Whoever is there, step into the light.
Fuck. Ja muszę wejść zaraz za nim.
Assuredly heard something just now.
Muszę wejść zaraz za nim, być dosłownie zaraz za nim, bo on otwiera to przejście. Okej. A, mój operator, tak? Tutaj będzie. Tak. Mój operator. Wow!
Whoa, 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 whoa.
Ja nic nie muszę mówić.
Last guy who tried sticking me with a blade? Things didn't go so well for him.
Dokładnie.
Stay calm, operator.
Wait. Ordis, I don't think he's here for a fight.
Hide. Dokładnie.
Are you?
No.
No ten listek od twojej matki. Zakładam, dobra, będziemy ją nazywać jego matką.
Together, processing. It is from a Warframe. One who went missing around the time of the Orokin Slaughter. Fall, but documentation is scarce. Almost redacted.
You're here for help? For a Warframe. Why? You hate Warframes.
Dokładnie.
Unless... Is this one like you?
Ordis doubts anything is left of their sanity at this point.
<sighs> All right, I'll help. For them. Whoever they are.
Uff, dobra. O.
Strange. A Warframe's power should last forever, but some additional factor is draining hers. I am unable to determine what.
We can't let her die.
No.
To restore a depleted Warframe, Ordis suggests you turn to the base matter of which Warframes are made.
Plaga, kryształy...
The infestation.
Właśnie.
Go!
Plaga, kryształy, ludzie. To są trzy składniki. Chyba. Znaczy na pewno plaga, ludzie, Orokin. Bo nie wiem, czy wiecie, ale Warframe'y to byli kiedyś normalni ludzie, którzy zostali zmutowani za pomocą plagi. Dzięki tym mutacjom, no stali się żywą bronią, tak? Stracili całkowicie możliwość reprodukcji, tak? No, dobra. Dagach ma sutki, ale są pęknięte i ledwo widoczne. Żaden Warframe, żaden mężczyzna Warframe nie ma przecież genitaliów. Tak samo żadna kobieta Warframe nie ma genitaliów. Tak to lorowo wygląda, że to kiedyś byli normalni ludzie, ale zmutowano ich z plagą i chyba jeszcze... A czy nie, to chyba głównie było właśnie z plagą, że oni zmutowali w takie krystaliczne formy życia, które się nie mogą rozmnażać. Są trochę jak tytani teraz, nie? Troszkę jak tytani z Attack on Titan. Trudno to wytłumaczyć, dużo lepiej to jest opisane w lore. Naprawdę, polecam poczytać lore Warframe'a, bo tam jest to wszystko bardzo ładnie wytłumaczone. Czym dokładnie są Warframe'y? Ja tego tak dobrze nie przekażę, tak jak tutaj to jest. <clears throat>
If you're serious about saving her, you need to spill a lot of infested blood. She needs cortichrome, and that has to be harvested directly from a juggernaut.
Okej. Aha, czyli usieczemy Juggernauta na prawie 100. poziomie. Dobra. I w dół.
Zaminam.
He's on a derelict. One of the old Corpus Hulks off Eris.
No jest.
Find me the cargo manifest. I want to know what he's searching for.
Od tego szukamy. Kokonu Juggernauta. Pach. Juggernaut Behemoth.
He's woken a juggernaut. Clumsy. Unless he meant to? But why?
Nie mówcie, że on będzie ode mnie uciekał. Spróbujemy to. Ale on jest twardy. Zajebisty ten. Objective. Zabij to. Jeszcze raz przykucie. Może tak będzie lepiej. No tak jest lepiej. Znacznie. Jeszcze raz przykucie. Pasywka. I dobra. To było nudne jak flaki z olejem, ale przynajmniej fabularnie potrzebne.
Don't just stand there. Go! The longer we wait, the less of a chance we have of saving her.
Dobra.
Wait. Bioplasma. Now cortichrome. Could it be he's playing doctor? There's a Warframe at the bottom of all this. I'm sure of it. Alert the Sisterhood. No. Alert Vala herself.
Vala.
I want to deliver this asset to her personally.
A Vala to czasem nie była ta pierwsza siostra? Jeśli dobrze pamiętam? Tak, to chyba była ta pierwsza siostra. Pierwsza korpus waifu. Swoją drogą miałem sobie zrobić cały harem. <laughs> Jak to ja nazywam harem tych korpus waifus, każda z inną bronią. I jestem całkiem blisko, więc no, jest dobrze. Czyli co, będziemy się tłuc samą tą główną? A może sam Parvus wyjdzie jeszcze nam na spotkanie? A to by było ciekawe. Dobra, opa. Cześć.
She's worse. We can buy her a few more minutes, but she's not going to make it through this.
Fuck.
Try.
Okej.
You don't understand. Whatever's been draining her, it's speeding up. And she's not fighting it.
Try.
What the fuck? Ona jest w ciąży, czy co? Wow.
Jade.
Jade. Mówcie mi, że to jest jego żona. Dobra. Jestem absolutnie chujowy w grach rytmicznych, ale póki co mi dobrze idzie. Jest! Ale jak to możliwe, że Warframe jest w ciąży? Przecież to nie powinno być w ogóle możliwe. Oj. No to teraz Stalkerowi trochę może odkorbić. Tak jeszcze bardziej jak był odkorbiony. Okej. Jak to jest możliwe? Okej, jestem w szoku. Czy jednak Warframe mogą się rozmnażać? Ale w jaki sposób? W ogóle on jest teraz niezniszczalny, nie? Tak się doładował. Czy to dziecko go tak ładuje po prostu?
We've secured his ship. He's not going anywhere.
He's coming up. Get security in position. Do not screw this up for me. The Sisterhood doesn't give second chances.
Candidate, Brother Parvos is watching.
Shing. A, bo ona chce się stać siostrą Parvosa.
Captain, there's no Warframe down there. Just traces.
Przez
He took something. Rip it from his dead hands.
jeden cios. Tak, ona jest siostrą Parvosa. Znaczy, ma taki strój jak siostry Parvosa. Oj.
All crew, cease fire! Cease fire! Stop firing!
Dziękuję. No tak. Cud. Dziecko Warframe. Rzecz niemożliwa. Po prostu. Okej, to było po prostu niesamowite. Wow. Wow. O, już normalnie chodzi, normalnie biega i skacze, już się odrodził.
You're going to be a father, Soren.
Stałeś ojcem?
But the Legums. If the Lords found out...
Nie mówcie, że ona była w ciąży, stała się Warframe'em i dopiero jako Warframe urodziła.
They will take care of us.
Tak, tak, to jest możliwe, bo to chyba tak było. A, to jest jego propozycja albo propozycja matki. Syriusz.
Sirius.
Obrońca. Jadeitowe cienie ukończone. Ale to było strasznie krótkie. Strasznie krótkie to było. Ja myślałem, że to będzie znacznie dłuższe. I niestety w tym momencie sobie zakończymy ten odcinek. Misje takie normalne, warframe'owe do przechodzenia będą w następnym odcinku, ponieważ odcinek byłby zdecydowanie za długi. Tak więc to by było na tyle. Julius The Razor się wyłącza. Ja mówię, jak Ci się spodobało, to możesz dać łapkę w górę, a jeśli chcesz więcej ode mnie, to możesz zasubskrybować ten kanał. Pa!